Hej! Witajcie w czwartym już odcinku Liszkastu. Co prawda nie bardzo wiem, o czym mówić, bo tak jakichś personalnych więcej nic w sumie nie mam co opowiedzieć. Z bieżących spraw politycznymi się nie interesuję, dramy nie wiem jakie są, nie chce mi się komentować tego pseudomemu 6-7. Natomiast powiem tyle, jak już chyba wspominałam, bardzo lubię animacje indie, w sumie można było po mnie to zauważyć. Bardzo lubię Studio Glitch i mam nawet plakat tego w pokoju. Tak w sumie teraz na niego patrzę, mam go nad biurkiem i jest naprawdę bardzo ładny. Tak się tylko pochwalę. I moim ulubionym serialem jest Obłędny Cyfrowy Cyrk. I bardzo mam dużo teorii na jego temat, ale nie chcę siedzieć i się zastanawiać i w trakcie myśleć i nie chcę źle tego przedstawić, więc myślałam nad tym, żeby nagrać do tego osobny film. Tylko że do tego muszę przygotować scenariusz, później ten film zmontować, bo nie wsadzę wtedy pętli, tak jak tutaj robię na podcastach, bo nawet nie wiem, co ja bym miała w podcaście <laughs> animować. Dlatego zamiast tego to zrobię osobny film, pewnie z pół godziny gadania mi wyjdzie i to będzie długo trwało, ale z drugiej strony może jeśli się streszczę, to będę w stanie go mieć jeszcze przed siódmym odcinkiem. Siódmy odcinek wychodzi 12 grudnia, tak więc to jest mój deadline. Trąciłam mikrofon, więc mogło być coś słychać, albo i nie, nie wiem. W każdym razie chciałabym to, żeby było przed, bo mam dużo teorii i nie chcę tutaj się rozgadywać o tym zbyt długo, ale jestem pewna, że ten siódmy odcinek bardzo dużo zmieni i coś mi się wydaje, że to będzie raczej retrospekcja, ale mam mnóstwo teorii, więc no. Więc na razie ja to muszę sobie uporządkować, stworzyć film, postaram się coś z tego zrobić i chcę to wrzucić i chcę, żeby to było i chcę, żeby ludzie to słyszeli, bo uważam, że posklejałam dużo różnych teorii i uważam, że to naprawdę może mieć sens. I to może być. I ja się boję, że zostały tylko 3 odcinki. Ale już kończąc temat cyrku, nie bardzo wiedziałam, o czym by dzisiaj mówić, a stwierdziłam, że chcę nagrać się, chcę o czymś pogadać. Więc manat. Otworzyłam artykuł w Wikipedii o manatach i będę to czytać. I tyle. Więc jest bardziej merytorycznie, nie wiem. W każdym razie coś się dzisiaj dowiecie o manatach. Manat. Rodzaj wodnych ssaków łożyskowych z rodziny manatowatych.
Tak patrzę, bo wiecie, jeszcze te tabelki wszystkie, ale nie ma co tego czytać, bo to chyba, że ktoś z was wie, czym są łożyskowce i brzegowce. Ja nie wiem. Rozmieszczenie geograficzne. Rodzaj obejmuje gatunki występujące w przybrzeżnych rejonach zachodniej części Oceanu Atlantyckiego od Florydy po północną Brazylię oraz baseny Amazonki i Orinoco. Długość ciała od 250 do 390 cm. Masa ciała 460-1620 kg. Systematyka. Rodzaj zdefiniował w 1758 roku szwedzki przyrodnik Karol Linneusz w 10. wydaniu Systema Naturae, publikacji swojego autorstwa poświęconej systematyce zwierząt. Gatunkiem typowym jest, oznaczenie monotypowe, manat karaibski. Etymologia. Trichechus, z greki trix, trichos. Trichos oznacza włosy, a echo, nie wiem, czy to dobrze wymawiam, więc współczuję wam, znaczy mieć, posiadać. Manatus, z hiszpańskiego manati, manat, krowa morska, od haitańskiego manati, duży bóbr. Gatunek typowy, późniejsze oznaczenie Trichechus manatus. Okej, tu pominę, bo jest dużo nazw z greki, a ja absolutnie za Chiny nie znam greckiego. Zatem, podział systematyczny. Do rodzaju Trichechus zaliczane są trzy wspólnie żyjące gatunki zamieszkujące równikowe i podzwrotnikowe rzeki i estuaria oraz gatunki wymarłe, których pozycja taksonomiczna nie została jednoznacznie uzgodniona. Pierwszy gatunek to jest właśnie Trichechus manatus, opisany przez Linneusza w 1758. Nazwa zwyczajowa to manat karaibski. Ma dwa podgatunki. Występuje w południowo-wschodnich Stanach Zjednoczonych, Wielkich Antylach, karaibskim wybrzeżu Meksyku, Ameryce Środkowej i Północnej i Północna Ameryka Południowa. Chwilę potrzebowałam się zastanowić. W Ameryce Środkowej i w północnej części Ameryki Południowej, aż do wschodniej Brazylii. I tak, jak już wcześniej było wspomniane, osiąga od 250 do 390 cm długości ciała i do 1620 kg masy ciała. Drugi gatunek to Trichechus senegalensis, opisany przez Linka w 1795 roku.
Nazwa zwyczajowa to manat afrykański. Nie ma podgatunków i występuje w rzece Senegal w Mauretanii, na południe do rzeki Longa w Angoli i w górę dużych rzek w głąb lądu do Maciny w Mali i jeziora Trene w Czadzie. Osiąga do 350 cm i około 460 kg masy ciała. Trzeci gatunek to Trichechus inunguis, opisany przez Natterera w 1883 roku i jego nazwa zwyczajowa to manat rzeczny. Jest to również gatunek monotypowy, czyli nie występują żadne jego podgatunki. I występuje w nizinie Amazonki wraz z estuarium, czyli też Kolumbia, Brazylia, Ekwador i Peru. Osiąga do 300 cm długości ciała i 450 kg masy ciała. Wszystkie trzy gatunki są gatunkiem narażonym na wymarcie. Opisano również gatunek wymarły z późnego plejstocenu występującego na obszarze dzisiejszej Brazylii. Nie będę czytać jego nazwy, więc idziemy... Chciałam powiedzieć, idziemy dalej, ale tutaj ten artykuł niestety nie jest zbyt obszerny. Ale teraz mogę coś powiedzieć z własnej wiedzy. To z tego co pamiętam, manaty właśnie bardzo zwinnie, zgrabnie się poruszają w wodzie. Nazywa się je czasami, miejscowi je nazywają ziemniakami. Bo no, umówmy się, przypominają trochę ziemniaka. Też prawdopodobnie od nich wywodzi się legenda o syrenach. Z racji, że tak zwinnie, zgrabnie się poruszają w wodzie, a no marynarze widzieli tylko ich cień i nie znali tego zwierzęcia i uznali, że to są piękne kobiety z ogonami, które pływają w wodzie. Więc i też wydają dźwięki, które mogły zapoczątkować legendę o syrenach. To tyle, co ja mogę powiedzieć. Są bardzo urocze. I czy manaty są groźne? Nie, manaty nie są niebezpieczne dla ludzi i są uważane za bardzo łagodne ssaki. Mogą uderzyć ogonem, ale ogólnie to można... Nie powinno się ich dotykać, po to, żeby ich nie odstraszać i nie zrobić im przypadkiem krzywdy, ale podobno manaty są bardzo przyjazne. I manata często się nazywa również krową morską, przez to, że się pasie na podwodnych łąkach. Ale możemy zobaczyć inne zwierzątka. Co takiego tutaj może być?
Można zobaczyć jeszcze ocelot. To też jest zwierzę, które mam wrażenie, że każdy gdzieś zna, widział, słyszał o nim, ale nikt nie pamięta nazwy. I to jest tak, że jak już spojrzy, no to no faktycznie coś takiego jest. Ocelot wielki. Gatunek drapieżnego ssaka z podrodziny kotów w obrębie rodziny kotowatych, jeden z kilku gatunków swego rodzaju. Długość głowy i tułowia od 72 cm do 100 cm, ogona od 25 do 41 cm, a masa ciała do 15,5 kg. Samce są większe od samic. Ma cętkowane futro o zróżnicowanych barwach. Cechuje się szerokim zasięgiem występowania od Meksyku i skrajnego południa USA po Argentynę. Zasiedla różne siedliska leśne, ale też krzewiaste i sawanne. Świetnie wspina się po drzewach, polując jednak raczej na ziemi, na myszowate i inne gryzonie, naczelne szczerbaki i inne ssaki, ptaki i gady. Poluje zwłaszcza w nocy. Po około 80-dniowej ciąży samica wydaje na świat miot liczący od 1 do 4 noworodków, najczęściej jednego. Pomimo niszczenia siedlisk i nielegalnych polowań jest gatunkiem najmniejszej troski. Oceloty są prześliczne, więc naprawdę polecam wam, żebyście zobaczyli zdjęcia, bo trochę jak koty bengalskie, tak do nich bym porównała, no ale jednak nie można przyjść i wytulić ocelota. No, kota bengalskiego w sumie też lepiej nie zgniatać, no ale... Jest to kotowaty średniej wielkości. Długość głowy i tułowia ocelota wielkiego wynosi od 72,6 cm do 100 cm, czemu towarzyszy krótki ogon długości 25,5 do 41 cm. Są to rozmiary większe niż u innych przedstawicieli rodzaju ocelot, podobne lub nieco większe do osiąganych przez złotokota afrykańskiego. Masa ciała ocelota wielkiego wynosi u samców od 7 do 15,5 kg, u samic zaś od 6 do 11 kg. Skórę zwierzęcia pokrywa futro o zróżnicowanym kolorze. Podstawowa barwa może być kremowa, garbowano-żółta, czerwono-szara bądź też szara. Widnieją na niej cętki pełne bądź otwarte ciemniejszej barwy, czasami wydłużone w poprzeczne linie. Plamy zbiegają się na szyi zwierzęcia w pręgi. Brzuszna strona ciała ssaka jest biaława z rzadszymi, ciemniejszymi plamkami. Ciemne pasy pokrywają również górną część ogona. Futro ogólnie jest krótkie i gładkie. Na głowie sterczą zaokrąglone uszy o ciemnych tylnych stronach. W środku widnieje na nich biała plama. Pazury przednich łap są większe niż pazury tylnych łap. To też kwestia tego, że jedzenie, atakowanie, chwytanie się.
Systematyka. Gatunek po raz pierwszy zgodnie z zasadami nazewnictwa binominalnego opisał w 1758 roku szwedzki przyrodnik Karol Linneusz, o którym już tutaj wspominałam i mam wrażenie, że on nazywał wszystkie zwierzęta, jakie istnieją, nadając mu nazwę Felis pardalis. Holotyp pochodził ze stanu Veracruz w Meksyku. Najnowsze analizy filogenetyczne oparte na mtDNA wykazują, że chwila, co? L. pardalis <laughs> dzieli się na cztery główne grupy geograficzne. Populacje z Ameryki Środkowej i Południowej Ameryki Południowej, południowej części Ameryki Południowej tworzą monofiletyczne grupy, natomiast populacje z północnej Ameryki Południowej dzielą się na dwa odrębne rodowe klastry. Jeden klaster geograficzny znajduje się w północnej, północno-wschodniej Ameryce Południowej. Jest to napisane bez przecinków i nie mam pojęcia, co to jest napisane. Jest północnej, północno-wschodniej. To północnej czy północno-wschodniej? Północnej i północno-wschodniej. Północnej przecinek północno-wschodniej. W każdym razie w północno-wschodniej części Ameryki Południowej, czyli na przykład Gujana Francuska i północna Brazylia, natomiast drugi w Ameryce Środkowej i północno-zachodniej Ameryce Południowej, Panama, Trinidad, Wenezuela i północna Brazylia. Badania morfometryczne sugerują, że w obrębie L. pardalis mogą występować dwa odrębne gatunki, pardalis i mitis, ale wymaga to dalszych badań. Tradycyjnie uznawano 10 podgatunków, ale analizy z 2017 roku obniżyły tę liczbę do dwóch. Również autorzy Illustrated Checklist of the Mammals of the World rozpoznają dwa gatunki. Tryb życia. Ocelot wielki wiedzie samotny tryb życia, jest zwierzęciem skrytym. Aktywny jest na dobę przez 14 godzin. Ssak ten wiedzie nocny tryb życia, kiedy to poluje i kiedy aktywna jest jego zdobycz. Aktywny jest na dobę przez 14 godzin. Ktoś powinien naprawdę poprawić ten tekst. W nocy też przemierza lasy, rzadziej otwarte miejsca w poszukiwaniu zwierzyny, bądź nieruchomo na nią wyczekuje. Dzień spędza bardziej na odpoczynku, a spoczywa zwykle rankiem i późnym popołudniem, umieszczając się pod korzeniami drzew, wśród gałęzi czy też pnączy. Wstaje około godzinę przed zachodem słońca. Niemniej aktywność ocelota wielkiego za dnia nie stanowi wielkiego wyjątku. Wzrasta ona jednak po zmroku, jak wykazują choćby badania wenezuelskie, spada zaś po świcie. Za dnia bardziej aktywny jest ten kotowaty na terenach bardziej wilgotnych i kiedy chmury zakrywają słońce. Niemniej za dnia poluje na ptaki, legwany czy niewielkie małpy szerokonose. W razie potrzeby potrafi też tryb życia zmienić. W Peru opisywano samicę, która, chcąc wykarmić swoje pojedyncze młode, polowała przez jedną dobę Polowała przez jedną dobę w czasie 17 godzin. Ja naprawdę nie mam pojęcia, kto to pisał, ale jak to pisał, to tutaj przydałoby się coś <laughs> poprawić. Polowała przez jedną dobę w czasie 17 godzin. To doba trwała 17 godzin? Czy przez dobę 17 godzin polowała? Co? To jest po prostu dramat. Szczerze, już nie będziemy tego czytać. Wikipedia jednak nie. Zobaczymy, czy może jest coś w stylu, nie wiem, National Geographic. Albo mogę po prostu posiedzieć i o czymś pogadać. Coś mam wrażenie, że patrzę cały czas, jak dźwięk się nagrywa i jest to jedynie taka linia. Teraz się zbliżę, żeby trochę więcej. Ale to była praktycznie płaska linia, więc mogliście przez chwilę słyszeć prawie nic. To przepraszam, nie wiem, nie mam pojęcia, co ja tutaj robię. No. Tak więc, jak wam minął Halloween? Ja na swoje Halloween, na swoje urodziny mogę iść, ale nie na swoje Halloween. Nie, Halloween jest moje, ja je wykupiłam, jest moje prywatne. <laughs> To poszłam do koleżanki na nocowanie i też było tam parę osób z mojej szkoły i wcześniejszej, i obecnej. Fajne było to, że wszyscy się znaliśmy. I naprawdę zdaję sobie sprawę, że one pewnie będą tego słuchać później, tak więc pozdrawiam was bardzo serdecznie, było naprawdę świetnie i uważam, że można to powtórzyć. Się zastanawiam, czy nagrywa to tak, że słychać mnie z tego miejsca, gdzie się nagrywam. Bo dźwięk mam stereo, ale czy jestem w stanie... A to chyba trzeba by było dwie ścieżki na mono nagrać. Jedno na jedną, drugie na drugą. Nie wiem, nie znam się na dźwięku. <laughs> Powiedziała ta, co sobie siedzi i nagrywa podcasty. Fajnie. Wiem. Ale się zastanawiam właśnie, czy mikrofon ten będzie tak to wyłapywać, że zależnie od tego, z której strony będę, to tak będzie dźwięk iść, czy po prostu sobie będę. No i na Halloween do szkoły poszłam przebrana za elfa. Miałam na początku pomysł, bo dzień wcześniej wymyśliłam, jak zrobić sobie make-up kanibala. I myślałam, żeby być elfem kanibalem, ale stwierdziłam, że nie będę iść i straszyć ludzi, więc byłam po prostu elfem, ale miałam miecz. I chodziłam po szkole z mieczem, w sukni, po schodach, było pięknie. I jeszcze miałam taką pelerynę i dosłownie wyglądałam jak Snape. Tak, szłam i to za mną powiewało i jeszcze ten i byłam Snape'em. I to naprawdę było bardzo fajne doświadczenie.
Ale szczerze mówiąc, jak miała wybierać, Halloween jest chyba moim ulubionym świętem, mimo że nigdy nie chodziłam po cukierki. Nie uznaję tego, nie pochwalam, bo raz, że po co iść i przeszkadzać ludziom i takie daj cukierka albo coś ci zrobię, a dwa, to do jakiego stopnia niektóre pranki, psikusy urastały i niszczyły ludziom mienie, tak po prostu, bo tak, bo taka jest tradycja, no to nie jest tradycja. Tak, co prawda było Halloween w formie dziadów wcześniej, ale dziady polegały na czymś zupełnie innym. Później nasze stare, dobre prasłowiańskie dziady zostały zapomniane. Przyszło Halloween, bo Halloween było fajnie marketingowane. Tylko że no to nie mylmy pojęć, to nie jest to samo, polega to na czym innym. I jeśli się zna okolice, zna się ludzi i tak się mieszka i się wie, że można iść, to spoko. Ale jeśli idziesz gdzieś, nie znasz ludzi albo z tymi sąsiadami nie rozmawiasz i mieszkasz w wielkim blokowisku i rozbijasz ludziom jajka na wycieraczce, obsypujesz mąką i tak dalej, no uważam, że to jest po prostu słabe. Jeśli ktoś tak zrobił, ale dzisiaj no uznaje, że to faktycznie było nie tak, no to nie mam nic jakby do zarzucenia. Bo zdajesz sobie sprawę z błędu, ale jeśli dalej tak robisz, bo tak jest, no pamiętaj, że jedna laska gdzieś w internecie, którą obserwuje 16 osób, mówi, że to nie jest fajne. Więc no. No tak kiedyś zostało mi, mojej rodzinie, to szedł ktoś parkingiem na dole, ja mieszkam na pierwszym piętrze i nasz blok ma około 5 pięter, 4, coś takiego. Nie jestem pewna. W każdym razie mieszkam na pierwszym piętrze i mamy też parking. I od strony balkonowej to jest parking. Taki otwarty plac po prostu. No i ktoś wpadł na genialny pomysł, że sobie wziął i kilka wytłoczka, to jest samo ten, ale jak jest z jajkami wytłoczka, to dalej będą wytłoczki? Nie wiem. W każdym razie wziął sobie tak kopę jajek i szedł i rzucał w okna balkonowe. I tak nam rzucił gdzieś w klamkę od drzwi balkonowych. Nie wiem, jak to się stało, ale to jajko gdzieś tam wpłynęło. W jakiś sposób, czy zaschło, czy co się stało. W każdym razie skleiły nam się drzwi i przez miesiąc, dopóki nie udało nam się tego naprawić, to na balkon wychodziło się przez okno. A też pamiętajcie, że to jest przed świętami, tak więc wiadomo, Przy świętach, chociaż chwilę, przecież to 2 miesiące do świąt. To albo tak długo nie mieliśmy okna balkonowego, albo ktoś wcześniej przyjeżdżał. Mogło też tak być. Ale mi się wydaje, że po prostu tak długo to było zamknięte. W każdym razie, nie mogąc wyjść przez drzwi, no to wszelkie garnki i zupy, sałatki, jedzenie, wszystko co takiego na balkon do chłodzenia, no bo w lodówce się nie zmieści, to trzeba było wynosić przez okno. Więc, no i trochę to kosztowało, żeby to okno balkonowe naprawić, drzwi. Ja nigdy nie chodziłam po cukierki, nie pochwalam tego. Jeśli ktoś to robi i jest to zachowane w ramach rozsądku, no to okej, ale ja się nie dołączam, nie czuję potrzeby, żeby zawracać ludziom głowę popołudniami, wieczorami, szczególnie jak kolejnego dnia mają iść na przykład do pracy czy gdzieś. A nigdy się nie zna historii drugiego człowieka i nie wiadomo, co tam on może przeżywać. Jeszcze się wchodzi i puka, no siema, daj cukierka, bo ci rozwalę drzwi. No nie uważam, żeby to było dobre. Ale uwielbiam cały aspekt tego przebierania się, tego, że można wtedy, nie wiem, świeczki nastrojowo zrobić, się poukrywać pod kocem, bo jestem to wszystko creepy i tak dalej. Można sobie zrobić maraton filmowy. I cały klimat tego święta? Nawet nie określałabym tego jakimś świętem. Dla mnie to jest bardziej po prostu taki dzień tematyczny. Ale można się przebrać i nikt na ciebie nie patrzy krzywo. Możesz sobie zrobić maraton filmowy i to będzie jak najbardziej okej. Jakkolwiek możesz spędzić to Halloween, możesz stworzyć. Możesz zorganizować przyjęcie, możesz po prostu zostać w domu, poczytać książkę. Każdy będzie w temacie i raczej nikt nie uważa, że jesteś dziwny czy coś. Więc to mi się podoba, a nie ma też tak, że każdy może to święto spędzić po swojemu. I uważam, że to jest fajne. I to, że można się przebrać, jak już wspominałam, ale chyba część cosplayowa najbardziej mnie pasjonuje w tym. W każdym razie to tyle na dzisiaj, zaschło mi już w gardle, więc będę się wyłączać. Trzymajcie się, co tam chcecie napisać, możecie napisać, chociaż w sumie nikt z was się nie odzywa. Jakaś subskrypcja by była fajna. Tak, wiecie. Żebym kiedyś zaczęła w końcu zarabiać na tym, a nie tylko siedzieć i gadać do mikrofonu bez jakiegoś celu. W każdym razie to tyle, co mogę dzisiaj powiedzieć. Trzymajcie się. Odróbcie lekcje, a nie siedźcie i mnie słuchajcie. Chyba że słuchacie mnie odrabiając lekcje, to jest okej. Ja sama idę odrabiać swoje lekcje i do zobaczenia. Pa!